Podstawie artykułu 25 ust. 4 i 6 i 8 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym w sprawie maksymalnej wysokości diet przysługujących radnemu gminy uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Radnemu w czasie sprawowania mandatu przysługuje dieta miesięczna w formie ryczałtu na zasadach określonych w niżej uchwale. Paragraf drugi. Ustęp pierwszy. Podstawą naliczenia diety jest kwota stanowiąca 2,4-krotność kwoty bazowej określonej corocznie w ustawie budżetowej dla osób zajmujących kierownicze stanowiska państwowe na podstawie przepisów ustawy z dnia 23 grudnia 1990 roku o kształtowaniu wynagrodzeń w państwowej sferze budżetowej oraz o zmianie niektórych ustaw. Ustęp drugi. Wysokość diety uzależniona jest od pełnionej funkcji w Radzie i wynosi. Punkt pierwszy. Dla przewodniczącego Rady Gminy 47% podstawy. Punkt drugi. Dla wiceprzewodniczących Rady Gminy 30% podstawy. Punkt trzeci. Dla przewodniczących stałych komisji 30% podstawy. Punkt czwarty. Dla pozostałych radnych uczestniczących w posiedzeniach komisji i sesji 25% podstawy. Ustęp trzeci. Jeżeli radny pełni kilka funkcji, przysługuje mu jedna dieta w wyższej wysokości. Paragraf trzeci. Wypłata diet za dany miesiąc kalendarzowy następuje w terminie do dnia 5 następnego miesiąca. Paragraf czwarty. Podstawę do wypłacania diet stanowi podpis na liście obecności na sesjach Rady Gminy i posiedzeniach stałych komisji Rady Gminy. Paragraf 5 ustęp 1. W przypadku każdorazowej nieobecności na sesji Rady Gminy lub posiedzeniu Komisji Rady Gminy wysokość diety przysługującej radnemu ulega zmniejszeniu o 10%. Ustęp drugi. Dieta nie podlega obniżeniu, jeżeli nieobecność na sesji lub komisji Rady Gminy jest następstwem oddelegowania radnego przez przewodniczącego lub wiceprzewodniczącego Rady Gminy do wykonywania innych czynności związanych z pełnieniem mandatu. Ustęp trzeci. Jeżeli w danym miesiącu nie została zwołana sesja ani posiedzenie komisji, dieta przysługuje w pełnej wysokości. Ustęp czwarty. W przypadku wygaśnięcia lub objęcia mandatu radnego wysokość diety ustala się proporcjonalnie do liczby dni pełnienia mandatu radnego w miesiącu, w którym nastąpiło wygaśnięcie lub objęcie mandatu. Paragraf 6. Radnemu przysługuje zwrot kosztów podróży służbowych na zasadach określonych w rozporządzeniu ministra spraw wewnętrznych i administracji z dnia 31 lipca 2000 roku w sprawie sposobu ustalania należności z tytułu zwrotu kosztów podróży służbowych radnym gminy Paragraf 7. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Ujazd. Paragraf 8. Traci moc uchwała nr 23/148/16 Rady Gminy Ujazd z dnia 25 stycznia 2016 roku w sprawie zasad wypłacania i wysokości diet oraz zwrotu kosztów podróży służbowych radnym Rady Gminy Ujazd. Paragraf 9. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od 1 grudnia 2021 roku. Kto z koleżanek i kolegów radnych jest za podjęciem tej uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Uchwała została podjęta. Otrzymuje numer 47/375/21. Kolejną uchwałą jest uchwała w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Ujazd na lata 2021-2037. Czy do projektu uchwały są jakieś uwagi, zapytania? Nie widzę. Opinia komisji?
Projekt uchwały uzyskał pozytywną opinię Komisji Budżetu.
Dziękuję. Uchwała Rady Gminy Ujazd z dnia 15 grudnia 2021 roku w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Ujazd na lata 2021-2037. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 6 i punkt 9 litery E ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. Paragraf 1. Wprowadza się zmianę do wieloletniej prognozy finansowej gminy Ujazd na lata 2021-2037 wraz z prognozą długu spłat zobowiązań na lata 2021-2037 zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wprowadza się zmianę do wykazu wieloletnich przedsięwzięć gminy Ujazd na lata 2021-2024 obejmujące limity wydatków na przedsięwzięcia oraz limity zobowiązań z nimi związanych zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Przyjmuje się objaśnienia zmian przyjętych wartości dla wieloletniej prognozy finansowej na lata 2021-2037 zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 4. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Ujazd. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z koleżanek i kolegów radnych jest za podjęciem tej uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę.
Uchwała została podjęta, otrzymuje numer 47 łamane przez 376 przez 21, przez 21. Kolejną uchwałą jest uchwała w sprawie zmian w budżecie gminy Ujazd na rok 2021. Czy do projektu uchwały są jakieś uwagi, zapytania? Nie widzę. Opinia Komisji Budżetu.
Projekt uchwały uzyskał pozytywną opinię Komisji Budżetu.
Dziękuję bardzo. Czytam projekt uchwały. Uchwała Rady Gminy Ujazd z dnia 15 grudnia 2021 roku w sprawie zmian w budżecie gminy Ujazd na rok 2021. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 9 punkt 4 punkt 9 litery D, artykuł 51 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminy uchwala się co następuje. Paragraf 1 ust. 1. Zwiększa się plan wydatków budżetu gminy Ujazd na rok 2021 o kwotę 17 840 zł, w tym wydatki majątkowe o kwotę 17 840 zł. Ustęp drugi. Zmniejsza się plan wydatków budżetu gminy Ujazd na 2021 rok o kwotę 17 840 zł, w tym wydatki majątkowe o kwotę 17 840 zł. Ustęp trzeci. Plan wydatków budżetu gminy Ujazd na 2021 rok po zmianach wynosi 68 569 661 zł 39 groszy, w tym wydatki bieżące w kwocie 43 209 614 zł 5 groszy, w tym oraz wydatki majątkowe w kwocie 25 360 047 zł 34 grosze. Ustęp czwarty. Wykaz zmian w planie wydatków stanowi załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Po wprowadzeniu zmian w planie wydatków majątkowych załącznik nr 3 do uchwały nr 32 łamane przez 271 przez 20 Rady Gminy Ujazd z dnia 29 grudnia 2020 roku określający limit wydatków na zadania inwestycyjne realizowane w 2021 roku otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Ujazd. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia, podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Kto z koleżanek, kolegów radnych jest za podjęciem tej uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę.
Uchwała została podjęta. Otrzymuje numer 47 łamane przez 377 przez 21. Zakończyliśmy punkt trzeci. Przechodzimy do punktu czwartego. Zapytania, wolne wnioski radnych oraz odpowiedzi. Czy są jakieś zapytania? Nie widzę. To ponieważ zbliżają się święta, chciałbym, kochani, wszystkim złożyć życzenia od siebie, od pana wójta Artura Pawlaka, od pana zastępcy Pawła Lasoty, żeby te święta upłynęły w zdrowiu, w szczęściu, w miłej, radosnej, rodzinnej atmosferze. Wszystkiego dobrego. I przechodzimy już do ostatniego punktu, piątego. Zamykam 47. sesję Rady Gminy Ujazd. Dziękuję Państwu za przybycie, za miło razem spędzony czas.